W dzisiejszym świecie często spotykamy się z promowaniem wartości takich jak życzliwość, współczucie i delikatność wobec innych. Oczywiście, te cechy są niezwykle istotne w budowaniu zdrowych relacji i harmonii w społeczeństwie. Jednak bycie zbyt delikatnym, czyli niezdolność do wyznaczania granic i mówienia nie w odpowiednich momentach, może prowadzić do trudności w zadbaniu o własne potrzeby i dobrostan. Nadmierna delikatność sprawia, że często poświęcamy swoje zasoby emocjonalne i fizyczne na rzecz innych, zapominając o sobie. W efekcie możemy odczuwać frustrację, wypalenie czy nawet brak autentyczności w relacjach międzyludzkich. W tym kontekście buddyjska filozofia oferuje unikalne spojrzenie na to, jak możemy rozwijać współczucie i empatię, jednocześnie zachowując zdrową równowagę między dbałością o innych a troską o siebie. Czy możemy być jednocześnie delikatni i stanowczy? Czy możliwe jest bycie współczującym, a zarazem zdolnym do wyznaczania granic? Na te pytania znajdziemy odpowiedź w naukach Buddy. Buddyjska filozofia, zainspirowana mądrościami Gautamy Buddy, uczy nas, jak odnaleźć równowagę między współczuciem a troską o własny dobrostan. Choć na pierwszy rzut oka może wydawać się, że delikatność i życzliwość wobec innych są jedynie cnotami, buddyzm pokazuje, że nadmiar tych cech może prowadzić do niekorzystnych skutków, zarówno dla nas samych, jak i dla innych. Bycie nadmiernie delikatnym nie oznacza prawdziwego współczucia, a może być wyrazem lęku przed konfliktem, pragnienia akceptacji lub potrzeby zadowalania innych kosztem własnych potrzeb. Gautama Buddha zwracał uwagę na to, że współczucie powinno być zrównoważone mądrością. Nadmierna delikatność może z czasem prowadzić do zaniedbania swoich granic, a to wcale nie jest przejawem prawdziwej życzliwości. Buddyzm oferuje tu pojęcie środkowej drogi, czyli unikania skrajności, zarówno w stosunku do siebie, jak i innych. To właśnie dzięki tej zasadzie możemy praktykować współczucie bez utraty równowagi. Oznacza to, że w naszych relacjach nie musimy być zawsze łagodni i ustępliwi. Czasami prawdziwe współczucie oznacza stanowczość i mówienie nie, wtedy, gdy jest to konieczne, by chronić siebie lub innych przed szkodliwymi działaniami. W kontekście nadmiernej delikatności wobec innych buddyjska filozofia zwraca uwagę na to, że prawdziwa życzliwość nie polega na ignorowaniu swoich potrzeb. Zamiast tego buddyzm podkreśla znaczenie mądrego współczucia, które pozwala na reagowanie w sposób zgodny z naszą wewnętrzną równowagą. Dzięki temu możemy budować autentyczne relacje, w których zarówno my, jak i inni wzrastamy duchowo, bez narażania się na wypalenie czy frustrację.
Cztery szlachetne prawdy są fundamentem buddyjskiej filozofii i oferują głębokie zrozumienie natury ludzkiego cierpienia oraz drogi do jego przezwyciężenia. W kontekście nadmiernej delikatności wobec innych, te prawdy dostarczają cennych wskazówek, jak znaleźć równowagę między współczuciem a ochroną własnych granic. Pierwsza szlachetna prawda, prawda o cierpieniu, dukkha, mówi, że cierpienie jest nieodłączną częścią ludzkiego życia. To nie tylko ból fizyczny, ale także emocjonalne zmagania wynikające z niezaspokojonych pragnień czy frustracji. Nadmierna delikatność, choć może czasem łagodzić cierpienie innych, nie rozwiązuje jego źródeł. Bycie zawsze miłym i ustępliwym nie sprawia, że świat staje się lepszy, a czasami wręcz pogłębia nasze własne cierpienie, kiedy pozwalamy, by granice były regularnie przekraczane. Druga szlachetna prawda. Prawda o przyczynie cierpienia wskazuje, że cierpienie ma swoje źródło w przywiązaniu i pragnieniu. W przypadku nadmiernej delikatności możemy być przywiązani do potrzeby akceptacji, aprobaty lub bycia postrzeganymi jako dobrzy przez innych. To pragnienie często prowadzi do kompromisów, w których nie szanujemy swoich granic. Gautama Buddha uczył, że tylko poprzez uwolnienie się od przywiązania do zewnętrznych ocen i pragnień możemy znaleźć prawdziwy spokój i wolność od cierpienia. Trzecia szlachetna prawda. Prawda o ustaniu cierpienia mówi, że cierpienie może być przezwyciężone. Możemy przestać cierpieć, eliminując źródła naszego cierpienia, przywiązanie i nadmierne pragnienia. W kontekście nadmiernej delikatności, kluczem do uwolnienia się od cierpienia jest uwolnienie się od potrzeby zadowalania innych kosztem siebie. Kiedy przestajemy być zależni od aprobaty zewnętrznej, zyskujemy wewnętrzną siłę i spokój, który pozwala nam mądrze wyznaczać granice. Czwarta szlachetna prawda, prawda o ścieżce do ustania cierpienia, przedstawia ośmioraką ścieżkę, czyli drogę prowadzącą do wyzwolenia. Składa się ona z zasad, które pomagają nam rozwijać właściwe postrzeganie, mówienie, działanie i intencje. Oznacza to, że choć delikatność i współczucie są ważnymi elementami, muszą być one zrównoważone mądrością. To nie oznacza odrzucania życzliwości, ale bardziej świadome podejście, które pozwala nam dostosować swoje działania w zależności od sytuacji. Wyznaczanie zdrowych granic staje się naturalnym krokiem na ścieżce prowadzącej do ustania cierpienia. Zastosowanie czterech szlachetnych prawd w codziennym życiu uczy nas, że nadmierna delikatność nie jest koniecznością. Zamiast tego możemy dążyć do wewnętrznej harmonii, która pozwala na współczucie bez poświęcania własnego dobrostanu.
Jedną z klasycznych buddyjskich przypowieści jest historia o podróżniku, który napotkał szeroką i niebezpieczną rzekę. Aby się przez nią przeprawić, zbudował tratwę z dostępnych materiałów. Gdy dotarł na drugi brzeg, zrozumiał, że tratwa spełniła swoje zadanie, więc ją zostawił. Lekcja płynąca z tej przypowieści pokazuje, że nie powinniśmy przywiązywać się do narzędzi, które pomagają nam na jednym etapie życia, jeśli stają się zbędne w dalszej drodze. Podobnie jest z nadmierną delikatnością. Może ona być przydatna w pewnych sytuacjach, ale kiedy staje się przeszkodą, powinniśmy ją porzucić na rzecz bardziej elastycznego i zrównoważonego podejścia. Elastyczność pozwala nam dostosowywać nasze reakcje i zachowania do różnych okoliczności, zamiast kurczowo trzymać się jednego sposobu postępowania. Granice w relacjach międzyludzkich są kluczowe dla zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Buddyjska filozofia podkreśla, że współczucie dla innych nie powinno odbywać się kosztem własnego dobrostanu. Wyznaczanie granic to akt troski o siebie, a także wyraz mądrości i szacunku dla innych. Granice pomagają nam jasno określić, co jesteśmy gotowi zaakceptować w relacjach, a co może być szkodliwe. Dzięki nim chronimy swoje potrzeby, a jednocześnie dajemy innym jasny sygnał, jakiego rodzaju zachowanie jest dla nas akceptowalne. W kontekście nadmiernej delikatności, umiejętność stawiania granic pozwala uniknąć sytuacji, w których czujemy się wykorzystywani lub niedoceniani. To dzięki granicom budujemy relacje oparte na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Nietrwałość, czyli przemijalność anicca, to jedna z fundamentalnych zasad buddyzmu. Uczy nas ona, że wszystko, w tym nasze emocje i relacje, jest zmienne i podlega ciągłej transformacji. Zrozumienie nietrwałości pozwala nam z większym dystansem podchodzić do swoich uczuć i relacji z innymi. Emocje, choć czasami bardzo silne, są przemijające, nie trwają wiecznie, a ich intensywność z czasem opada. Podobnie relacje międzyludzkie ulegają zmianom, dlatego nie powinniśmy trzymać się ich kurczowo, ani próbować na siłę ich kontrolować. Świadomość nietrwałości pozwala nam uniknąć nadmiernej delikatności, ponieważ zamiast obawiać się zranienia czy utraty, możemy podejść do każdej sytuacji z akceptacją tego, co nieuniknione i reagować z większą mądrością i opanowaniem. Buddyjska filozofia uczy nas, że prawdziwe współczucie to coś więcej niż bycie zawsze delikatnym. Oznacza ono również mądrość, która pozwala nam zachować równowagę między troską o innych a ochroną własnych granic.
Unikanie nadmiernej delikatności wobec każdego nie oznacza braku współczucia. Wręcz przeciwnie, pomaga nam rozwijać bardziej autentyczne relacje oparte na wzajemnym zrozumieniu i szacunku. Praktykowanie środkowej drogi w codziennym życiu to klucz do harmonii zarówno w relacjach z innymi, jak i w naszym wewnętrznym świecie. Zachęcamy, abyście zaczęli wprowadzać te nauki w swoje życie, eksperymentując z wyznaczaniem granic i obserwując, jak wpływa to na wasze relacje i samopoczucie. Niech buddyjska mądrość prowadzi was ku większemu spokoju i zrównoważonemu współczuciu.